Dzisiejszy fragment Ewangelii jest przebogaty w treść, natomiast chciałbym się dzisiaj zająć tylko jednym zdaniem. Ten, który przyjdzie po Janie Chrzcicielu, będzie was chrzcić Duchem Świętym i ogniem. Jest to bardzo ważne dla nas, chrześcijan katolików, ponieważ chrzest Duchem Świętym to jest coś, co jest bardzo często marga- marginalizowane, a wręcz nierozumiane. O co w tym wszystkim chodzi? Moi drodzy, papież Franciszek już siedem lat temu na stadionie Olimpii poprosił, aby wszyscy, którzy mają doświadczenie chrztu w Duchu Świętym, uwaga, pojęcie dla niektórych być może nieznane, chcieli dawać to doświadczenie, modląc się, kładąc ręce w imię Jezusa o doświadczenie, o którym właśnie wtedy na stadionie mówił papież Franciszek. Cóż to jest za doświadczenie? Jest taki dokument Komisji Doktrynalnej, Chrzest w Duchu Świętym, pod taką samą nazwą jak to dzisiejsze zdanie z Ewangelii, które mówi, że doświadczenie chrztu w Duchu Świętym jest nieco inne od intelektualnego poznania Boga. Ono wykracza poza to intelektualne poznanie Boga. Nie jest to, broń Boże, żaden nowy sakrament. Jest to rozpalenie mocą Ducha Świętego naszego życia, które prowadzi do tego, że owocniej przeżywamy życie sakramentalne, życie modlitwy. Że nagle w naszym życiu jesteśmy otwarci na to, co do tej pory wydawało się być przed nami zamknięte. Chrzest w Duchu Świętym to nic innego, jak świadome wejście w relację z osobą Ducha Świętego. I Jan Chrzciciel w dzisiejszej Ewangelii to zapowiada, pokazując, że jest to możliwe, zaznaczając, że to będzie doświadczenie, które związuje absolutnie z Jezusem Chrystusem i Jego posłannictwem w świecie. Chrzest w Duchu Świętym można przeżyć w najróżniejszych wspólnotach powołanych do istnienia, przy parafiach, w różnych grupach modlitewnych. Papież Franciszek chrzest w Duchu Świętym i właściwie wszystkie wspólnoty, które modlą się o chrzest w Duchu Świętym, włączył w jeden strumień łaski, nazywając to Charis. Jest to miejsce, bo tak trzeba by było powiedzieć o tych wszystkich wspólnotach, w których nasza wiara jest ożywiona przez modlitwę wstawienniczą, modlitwę z nałożeniem rąk. Ten dokument, który Państwu dzisiaj wspomniałem w kontekście rozważania słowa z dzisiejszej Ewangelii, jest to jeden z dwóch dokumentów, który mówi o, o tym, że nie tylko księża, nie tylko siostry zakonne, ale także katolicy świeccy mogą modlić się, kładąc rękę, ręce na głowę i przyzywając obecności Ducha Świętego. Nie zapomnę ze swojego osobistego doświadczenia, jak moja mamusia modliła się nad mo- Nad moją mamusią modlił się mój tata, kiedy w pewnym momencie moja mama bardzo zachorowała i mój tata, nie rozumiejąc za bardzo, jak powinien się modlić, modląc się wstawienniczo po raz pierwszy w życiu, przyzywając obecności działania Pana Jezusa i Ducha Świętego, doprowadził do tego, że moja mama powiedziała, no wiesz co, karetki nie będziemy wzywać, bo wszystkie bóle całkowicie ode mnie odeszły. To jest jedna z inspiracji, jeden z, jedna z podpowiedzi wobec dzisiejszego fragmentu Ewangelii. A może warto w tym miesiącu sięgnąć po ten dokument i przeczytać go w całości, by rozumieć to, co stało się dla nas dzisiaj w czasie tych naszych rozważań tylko małym światełkiem, by wiedzieć, co mamy jako chrześcijanie robić w myśl tego zaproszenia skierowanego do nas przez papieża Franciszka.